Witam Państwa. Europejskie Centrum Solidarności zaskoczyło opinię publiczną, bo w ramach festiwalu Solidarity of Arts zaprosiło do Gdańska na ten festiwal rosyjską grupę Pussy Riot. No to jest grupa prowokatorek, które zasłynęły w całym świecie tym, że sprofanowały katedrę Chrystusa Zbawiciela. No, miejsce nieprzypadkowe i warto o tym dwa słowa powiedzieć, bo ta katedra została postawiona w czasach monarchii przez Rosjan jako wotum na stulecie zwycięstwa nad Napoleonem w tysiąc osiemset dwunastym roku, no więc w intencji przeciwnej do nas. Ja zawsze powtarzam, że opis wybuchu wojny w Panu Tadeuszu i w Wojnie i Pokoju no pokazuje, jak różnie można widzieć tą, tą samą historię. No to, co dla nich było apokalipsą, dla nas było wiosną nadziei. Tym niemniej no, szanujmy cudze uczucia. Ten kościół, jego historia się nie skończyła na tym, że ta katedra za Aleksandra trzeciego stanęła, no ale potem w czasach stalinowskich została wysadzona w powietrze i tam po długich historiach, po zburzeniu tego kościoła jako symbolu monarchii, chrześcijaństwa, chrześcijaństwa przede wszystkim. No najpierw tam miał stanąć Pałac Rad, a w końcu, a w końcu stanęły baseny miejskie. I kiedy w latach dziewięćdziesiątych powstała idea, żeby katedrę odbudować, tym samym jako symbol zwycięstwa nad komunistycznym nihilizmem i nienawiścią, no to w Moskwie podniosły się głosy, że jak to, no a co ludziom zabierają baseny i tak dalej, co ci ludzie biedni mają robić. Niestety ta awantura Pussy Riot wpisuje się w całą tą historię. Oczywiście ktoś może mówić, że zapraszanie grupy, która była represjonowana w Rosji, wpisuje się w apel zjazdu Solidarności do robotników Europy Środkowej i Wschodniej, ale pamiętajmy, Solidarność walczyła o wolność religii, walczyła o prawa Kościoła, walczyła o zaniechanie prześladowań i dyskryminacji chrześcijaństwa. Robienie z Solidarności prekursora Pussy Riot to jest naprawdę pomysł kuriozalny. No ale w, w Gdańsku wypowiadają się politycy.
Pani Beata Dunajewska, radna ze Stowarzyszenia Wszystko dla, dla Gdańska, mówi, że to kobiety, które odważnie wystąpiły przeciwko prezydentowi Rosji Władimirowi Putinowi, to się może w Polsce podobać. Łukasz Bejm, radny Koalicji Obywatelskiej, mówi, że Pussy Riot dobrze się będzie wpisywać w temat tegorocznego Solidarity of Arts, dlatego że tematem ma być odwaga. No więc ja myślę, że skoro tematem ma być odwaga, no to może warto zapytać, czemu Krzysztofa Skiby nie zaproszą. On się obnażył przed premierem, odwrócił się i obnażył przed premierem Buzkiem. No to byłby dobry symbol odwagi. Zresztą ja myślę, tak się nad tym zastanawiałem, istnieją dwie interpretacje tego, dlaczego zapraszają, dlaczego E C S zaprasza Pussy Riot, a nie chce zaprosić Krzysztofa Skiby. Istnieje w tej sprawie interpretacja prawicowa i lewicowa. Interpretacja prawicowa mówi, że to po prostu taki typowy przykład polskiej ojkofobii, niskiej samooceny. I nasz rodzimy Krzysztof Skiba, symbol odwagi artystycznej, który się obnażył przed naszym premierem, no jest niedoceniony i się ceni to, co zagraniczne, Pussy Riot, a biednego Skiby nie zapraszają. No ale jest oczywiście również interpretacja lewicowa, że no, Pussy Riot no, to jest wolność, no bo profanacja kościołów to jest dzisiaj wolność. Natomiast jednak obnażyć się przed liberalnym premierem to jest tak naprawdę no, obraza świętości. No i jak można człowieka, który takiej profanacji się dopuścił, zapraszać? W każdym razie myślę, że ta dyskusja, dlaczego pan Skiba nie jest zaproszony na Festiwal Odwagi w Gdańsku, będzie trwać. No ja Państwu w tej chwili na to nie odpowiem. No ale wracając do Pussy Riot, no, rzecz ciekawa, dlatego że ona pokazuje, w jaki sposób opinia liberalna w Polsce chce walczyć z Rosją i z Putinem. No, będziemy popierać profanację kościołów na złość Putinowi. No a tymczasem zobaczmy, co się dzieje w Unii Europejskiej. Putin w najlepsze na Zachodzie jest przyjmowany. Emmanuel Macron zaprosił go do Fort de Brégançon ostatnio. No i tam był cały szereg, proszę Państwa, imponujących wypowiedzi, dlatego że na konferencji prasowej, która to spotkanie Fort de Brégançon poprzedzała, Macron mówił, że Francja i Rosja muszą odegrać decydującą rolę w przebudowie ładu międzynarodowego. Mówił dalej, że musimy rozmawiać i znaleźć punkty zbieżności. Już na samym spotkaniu z Putinem komplementował Rosję jako wielkie mocarstwo oświeceniowe. No to bardzo ładna i dobra formuła, prawda? Jak usprawiedliwić absolutyzm, nawiązać do Katarzyny Wielkiej, pochwalić Rosję. I znowu, no nie jest to wprawdzie państwo demokratyczne, no ale tu prezydent Macron mówi, że jest to kraj liberalizmu politycznego. No, trudno się dziwić, że na Ukrainie wywołało to rozczarowanie. Rozczarowanie jest naturalne, ale z drugiej strony ja sam się nie dziwię rozczarowaniu, ale dziwię Ukraińcom. No sami proponowali format normandzki, sami twierdzili, że najlepszymi rzecznikami ich interesów będą Francja i Niemcy, a dzisiaj są rozczarowani, że to oni, że to oni rozmawiają z Putinem ponad ich głowami. Pamiętam poprzedniego prezydenta Ukrainy, kiedy pojawiła się polska propozycja, i to zresztą nawet nieprawicowego rządu, żeby Polska weszła do formatu normandzkiego jako jeden z rozmawiających, no w końcu o sprawach naszego regionu, my jesteśmy sąsiadem i Ukrainy, i Rosji, więc mieliśmy naturalny tytuł, no ich to nie interesowało, no więc niestety teraz mają. To jest jeszcze jedna nauka. Ja jestem przeciwny temu, żeby współczesną Ukrainę, tak jak w Polsce niektóre środowiska sprowadzają do banderyzmu, wyolbrzymiają wszystko to, co nas może razić. Niepodległość Ukrainy jako państwa oddzielającego Polskę od Rosji jest dla nas bardzo ważna. Natomiast trudno uszczęśliwiać ludzi na siłę. To Ukraińcy sami się muszą decydować, gdzie szukają sobie sojuszników. No, narzucać się z tym nie wypada. Ale proszę Państwa, żebyśmy nie mówili tylko o sprawach geopolityki, kultury i nie omijali spraw trudnych, no jest jeszcze u nas oczywiście afera w Ministerstwie Sprawiedliwości. Ona jest już roztrząsana na wszystkie możliwe sposoby. Ja chcę, chcę w tej sprawie zwrócić tylko uwagę na jeden aspekt, o którym mówimy, o którym się właściwie nie mówi. Tam w pewnym momencie wśród tych informacji, które miały no, być obmową albo oszczerstwem w stosunku do nielubianych sędziów, pojawia się sprawa zarzutu tak zwanego aborcyjnego o, o śmierć dziecka przed urodzeniem. I ja w związku z tym chciałbym wiedzieć, czy wysocy urzędnicy Ministerstwa Sprawiedliwości wiedzieli o popełnionym przestępstwie i je zataili, bo to byłaby rzecz no, nieprawdopodobnie To, to byłoby naruszenie prawa w stopniu nieprawdopodobnym. Pamiętajmy, no po pierwsze musimy wiedzieć, czy to, o czym oni mówili, oczywiście jeżeli to była prawda, czy dotyczy tego, że popełniono przestępstwo, a w Polsce na przykład zabicie dziecka zdolnego do urodzenia, do przeżycia poza łonem matki jest przestępstwem i po drugie w Polsce przestępstwem jest jakakolwiek presja aborcyjna na kobietę. Jeżeli jakikolwiek wysoki urzędnik taką presję wywierał na chcianą czy niechcianą matkę swojego dziecka, jeżeli o tym wiedzieli wysocy urzędnicy Ministerstwa Sprawiedliwości, to po pierwsze opinia publiczna to musi wiedzieć i zainteresowani muszą ponieść, ponieść odpowiedzialność. Emocjonujmy się walkami P O i PiSu, ale niech nam nie umkną sprawy naprawdę ważniejsze.